Scarlett Johansson, mężczyzn też o to pytacie? Czarna Wdowa. Lepiej późno niż wcale. Nie ma konta na Instagramie, ceni sobie prywatność i nie lubi seksistowskich pytań. Grana przez nią Natasha Romanoff musiała przejść długą drogę, by z bycia traktowaną jako tło do męskiej ekipy zawładnąć wielkim ekranem w filmie, w którym jest główną postacią. Scarlett Johansson zapewne także wyniosła z tej ponad dziesięcioletniej podróży niejedną lekcję. Co to za pytanie? Mężczyzn też pytacie o to, czy noszą pod kostiumem bieliznę? Powiedziała wyraźnie poirytowana podczas jednego z wywiadów. Dziennikarz zapytał ją wtedy, czy Czarna Wdowa nosi pod swoim przylegającym do ciała kostiumem bieliznę. Pytania o fizyczne aspekty jej roli jako Natasha Romanoff w filmach Marvela zdarzały się często. Aktorka nieraz dawała wyraz swojemu niezadowoleniu, zamiast o grę, charakter jej postaci, pytano ją o majtki. Po kilkunastu latach nadszedł zapewne oczekiwany przez Scarlett Johansson moment, gdy świat zobaczy film o Natashy Romanoff. W ten weekend premierę ma Czarna Wdowa. Ale dopiero teraz. W tak zwany 4 fazie MCU, czyli Marvel Cinematic Universe, jako 24 film w tym cyklu. Fazie otwierającej całkiem nowy rozdział, już po Avengers, koniec gry, w którym podsumowano losy grupy Avengers. Ten film byłby całkiem inny, gdyby powstał 10 lat temu, stwierdziła Johansson w wywiadzie dla portalu Collider. Zapewne nie miałby takiego feministycznego wydźwięku jak teraz. Czarna Wdowa na ekranach kin miała pojawić się w maju 2020 roku. Jak wiele innych filmów, tak i ten musiał zostać odłożony na półkę z powodu szalejącej pandemii. Postanowiono, że jeśli Czarna Wdowa ma zadebiutować, to tylko w pełnej krasie, z właściwym blockbusterom rozmachem. To znaczy, ma trafić do kin, nie tylko do serwisów streamingowych. Grać chciała od małego. Johansson urodziła się w 1984 roku na Manhattanie jako Scarlett Ingrid Johansson. Jej matka, Melanie Sloan, pochodzi z rodziny Żydów aszkenazyjskich z Polski i Rosji, a jej nazwisko w oryginale brzmi Schlamberg. Z kolei ojciec Scarlett, Karsten Olaf Johansson, jest Duńczykiem. Johansson posiada zarówno amerykańskie, jak i duńskie obywatelstwo. Gdy miała 13 lat, jej rodzice się rozwiedli. Scarlett ma czwórkę rodzeństwa, w tym brata bliźniaka, Huntera.
Johansson już w wieku kilku lat interesowała się sceną, tańcem i musicalami. Podobno bardzo chciała odtworzyć rolę Judy Garland z Spotkamy się w Starszy Louis. W wieku 9 lat zaliczyła swój filmowy debiut aktorski w produkcji Małolat, 1994. W 1996 roku zagrała swoją pierwszą główną rolę w filmie Manny and Lo, w którym zagrał także jej bliźniak Hunter. Po kilku mniejszych rolach, młoda aktorka zabłysnęła w filmie Zaklinacz koni, 1998. Aktorka pojawiła się na ekranie razem z Robertem Redfordem i skradła serca. Zachwyciła wtedy swoją dojrzałością. Później zagrała jeszcze m.in. w filmie Człowiek, którego nie było, braci Coen, czy Ghost World. A to nadal był dopiero początek. W 2003 roku na ekranach kin pojawił się Między słowami, w reżyserii Sofii Coppoli, w którym Johansson wystąpiła razem z Billem Murrayem. Aktorka wcieliła się w rolę młodej, samotnej, nieco znudzonej żony, która poznaje starszego od siebie mężczyznę. Parę zaczyna łączyć niezwykła więź. Dla Scarlett była to nie tylko pierwsza, dorosła rola, ale i pierwsze ważne doświadczenie pracy z reżyserką. Film okazał się z wielkim sukcesem. Z budżetem w wysokości 4 milionów dolarów zarobił 119 milionów. Spełnianie marzeń. Kolejna ważna dla Johansson rola przypadła w filmie, który miał premierę w tym samym roku, czyli produkcji Dziewczyna z perłą. Aktorka wcieliła się tam w rolę Griet, młodej służącej w domu duńskiego malarza Johannesa Vermeera Colin Firth. Po kilku niezbyt udanych filmach przyszedł czas na współpracę z Woodym Allenem w filmie Wszystko gra, 2005. Johansson jako wówczas fanka twórczości reżysera, miała się denerwować przed wejściem na plan. Później zagrała jeszcze w dwóch filmach Allena, Scoop, Gorący temat i Vicky Cristina Barcelona. Gdy po latach Johansson została zapytana o swój stosunek do zarzutów, które ciążą nad Allenem, reżyser został oskarżony o molestowanie przez adoptowaną córkę, aktorka broniła go. W jednym z wywiadów dla Vanity Fair z 2019 roku stwierdziła, że po prostu czuje to, co czuje. Opiera to na swoim doświadczeniu i znajomości z Allenem. To, że mu wierzę, nie znaczy, że nie wspieram kobiet, skomentowała w jednym z wywiadów. Po rolach w thrillerach, jak Czarna Dalia czy Prestige, w karierze Johansson przyszedł czas na komedię. W 2007 roku zagrała w filmie Niania w Nowym Jorku razem z Chrisem Evansem, z którym kilka lat później spotkała się na planie produkcji MCU.
Johansson w tamtym czasie nie tylko dużo grała w filmach. Zajmowała się też inną swoją pasją, muzyką. W 2008 wydała debiutancki album Anywhere I Lay My Head, na którym pojawia się m.in. David Bowie. Z kolei w 2010 roku Johansson udało się spełnić marzenie z dzieciństwa, zadebiutowała na Broadwayu w sztuce A View from the Bridge. Za rolę otrzymała nagrodę Tony. Czarna Wdowa. Do tego momentu kilka ról w emploi Johansson można uznać za w jakimś sensie przełomowe, ale dopiero ta, która miała nadejść w 2010 roku, otworzyła bardzo długi, a także dobrze płatny rozdział w jej karierze. Chodzi o film Iron Man 2, w którym po raz pierwszy wcieliła się w agentkę Nataszę Romanoff, czyli Czarną Wdowę. Natasza jako kilkuletnia dziewczynka została zwerbowana przez KGB i w ośrodku Czerwona Sala przeszła edukację i trening. To wyszkolona zabójczyni, która potrafi także świetnie manipulować ludźmi. Mówi się, że zanim jeszcze Johansson dostała rolę, by przekonać reżysera Jona Favreau, pofarbowała włosy na rudo i rozpoczęła treningi. Z kolei na potrzeby kolejnego filmu z uniwersum MCU, The Avengers, 2012, nauczyła się trochę języka rosyjskiego. W czasie promocji tego filmu, podczas jednego z wywiadów dla Extra TV, którego udzielała razem z Jeremym Rennerem, w filmie wciela się w Clinta Bartona, została zapytana przez dziennikarza o to, czy jest w stanie założyć pod kostium bieliznę. Co się dzieje? Od kiedy ludzie pytają podczas wywiadów o bieliznę? Odparła momentalnie Johansson, wyraźnie zszokowana. Innym razem, podczas konferencji prasowej, na której wystąpiła razem z Robertem Downeyem Jr., filmowy Iron Man usłyszał pytanie na temat budowania swojej roli. Scarlett, pytanie o to, czy podczas przygotowań do filmu miała specjalną dietę. Jak to się dzieje, że otrzymujesz naprawdę interesujące pytanie egzystencjalne, a ja dostaję pytanie w stylu, jedzenie dla królików. Odparła, zwracając się do swojego kolegi, który próbował obrócić sytuację w żart. To było w 2012 roku. Na długo, zanim rozpoczęto naprawdę głośno rozmawiać o seksizmie panującym w Hollywood. The Skinny jeszcze wcześniej, przygotowując się do pierwszej roli w MCU, w 2009 roku Johansson napisała na stronie Huffington Post tekst zatytułowany The Skinny. Odniosła się tam do doniesień tabloidów mówiących o jej dietach i zrzucaniu wagi, których rzekomo miała się podjąć, by osiągnąć figurę superbohaterki. Gdybym miał schudnąć 14 funtów, musiałbym rozstać się z obiema rękami. Jeden stopą, napisała. Jestem sfrustrowana nieodpowiedzialnością tabloidowych mediów, które sprzedają opinii publicznej pomysły na temat tego, jak powinniśmy wyglądać i jak powinniśmy się tam dostać, dodała Johansson.
W 2014 roku powróciła jako Czarna Wdowa w filmie Kapitan Ameryka – Zimowy Żołnierz. Johansson coraz bardziej skupiała się na tym, by jej bohaterka była wielowymiarowa, używała sztuczek i inteligencji w walce z przeciwnikami, a nie tylko fizycznych zdolności. W przerwie między MCU Johansson zagrała w innym filmie akcji, Lucy, Luca Bessona. W 2015 roku premierę miał za to kolejny film MCU, Avengers, Czas Ultrona. Podczas kręcenia zdjęć Johansson była w pierwszej ciąży, a w 2016 Kapitan Ameryka, Wojna Bohaterów. Johansson zagrała Motoko Kusanagi w filmowej adaptacji cyberpunkowej serii Ghost in the Shell z 2017 roku. Pojawiły się kontrowersje dotyczące wybielania obsady. Johansson grała tam cyborga, który miał przechowywać wspomnienia Japonki. Aktorka odpowiedziała, że nigdy nie zagrałaby postaci innej niż biała, ale chciała skorzystać z rzadkiej okazji zagrania w filmie, w którym prym wiodą kobiety. W 2018 roku Scarlett Johansson wystąpiła w filmie Wesa Andersona. A raczej wystąpił jej głos, chodzi bowiem o animowaną Wyspę Psów. W tym samym roku na ekranach kin pojawił się film Avengers – Wojna bez granic. Natomiast w 2019 roku koniec 3 fazy MCU, czyli Avengers, koniec gry, najbardziej dochodowy film wszechczasów. Scarlett Johansson już dawno nie musi udowadniać swojej aktorskiej wszechstronności. W jej bogatej filmografii są świetne role dramatyczne, jak i te obyczajowe. Jest dużo akcji i thrillerów. Jest też świetna rola w czarnej komedii Jojo Rabbit. Ale mało która porusza tak bardzo, jak ta w historii małżeńskiej, filmie z 2019 roku reżyserii Noah Baumbacha. Film, w którym Johansson zagrała ramię w ramię z Adamem Driverem, opowiada o parze, która jest w trakcie rozwodu. Ciężar emocjonalny obrazu czasem jest trudny do udźwignięcia. W czasie, gdy kręcono zdjęcia do produkcji, Johansson sama była w trakcie rozwodu z drugim mężem Romainem Dauriaciem. Lepiej późno niż wcale oczekiwana przez fanki i fanów Czarna Wdowa, w ten weekend wreszcie ma swoją premierę. Akcja dzieje się między filmami Kapitan Ameryka, Wojna Bohaterów i Avengers, Wojna bez granic. To ósmy film MCU z udziałem aktorki. To także dobry moment dla Johansson na spojrzenie wstecz i przeanalizowanie wizerunku jej bohaterki przez te wszystkie lata. W wywiadzie dla portalu Collider aktorka stwierdziła, że postać Romanoff w filmie Iron Man 2 była mocno seksualizowana. Mówiono o niej jako o rzeczy, jako o własności, stwierdziła. Choć Czarna Wdowa jako członkini drużyny Avengers była dla grupy ważnym spoiwem, tak jej postaci w dotychczasowych filmach nie zawsze poświęcano należytą uwagę.
Czarna Wdowa to trochę kino drogi, trochę zaś rodzinne pojednanie, które, jak to rodzinne pojednania, nie idzie za dobrze. To także nieco pogłębiony portret relacji siostrzeńskich. Ale tylko nieco, bo przecież w końcu to przede wszystkim kino akcji. Przybraną siostrę Romanoff zagrała angielska aktorka Florence Pugh, dla której to początek przygody z Marvelem. Dla Scarlett Johansson, często mówiącej o tym, jak ważna jest dla kobiet walka o docenienie własnej wartości, ewolucja Czarnej Wdowy musi być bardzo ważna. To także znak zmian w kinie. Zmian, które powinny zajść dawno temu. Pamiętam tych wszystkich mężczyzn, którzy wykorzystywali to, że jestem młodą kobietą, która nie ma jeszcze narzędzi, by mówić nie, mówiła Johansson na Marszu Kobiet w Los Angeles w 2018 roku, wspominając początki swojej dorosłej kariery aktorskiej. Dziś 35-letnia kobieta ma takie narzędzia i gdy trzeba, korzysta z nich. Sporo osób pyta mnie, dlaczego nie zrobiliśmy tego filmu wcześniej, mówiła Johansson w wywiadzie dla Collider. I dodała, w pewien sposób jestem właściwie wdzięczna, że to dzieje się teraz, bo teraz możemy zrobić film o prawdziwych sprawach i publiczność tego chce. Myślę, że zawsze tego chciała. Teraz także studio do tego doszło, co jest w porządku. Lepiej później niż wcale. Autorka Anna Nicz.